Dzień dobry, na pewno widzisz, że w ostatnim czasie zachęcam Ciebie do udziału w którymś z dużych programów rozwojowych. Jeden program to jest menedżerskie szkolenie online pod tytułem Lider Niedoskonały, a drugie to jest Leadership Mastermind. I który wybrać, w którym wziąć udział? Obydwa trwają kilka miesięcy, obydwa um, składają się z kilku spotkań online. Czym się różnią? Szkolenie jest dla osób, które potrzebują konkretnej wiedzy, tej, która właśnie jest opisana na stronie, w konkretnych modułach, gdzie jest zarządzanie czasem, zarządzanie priorytetami, zarządzanie zmianą, wzmacnianie siebie, feedback, angażowanie, motywowanie pracowników, więc mamy konkretne tematy i spotykamy się za każdym razem w innym temacie i jest on z góry narzucony. Natomiast Leadership Mastermind polega na tym, że mamy zamkniętą grupę liderów i liderek, raczej ludzi z dużym doświadczeniem, którzy chcą się dzielić swoją wiedzą i swoim doświadczeniem, a jednocześnie czerpać z wiedzy i doświadczenia innych ludzi, kiedy rozmawiamy o różnych menedżerskich wyzwaniach. Czyli wygląda to tak, że za każdym razem spotykamy się i każdy z nas zgłasza jakiś problem do rozwiązania, trudność, barierę, przeszkodę, wyzwanie lub temat do dyskusji pod hasłem, a co myślicie o tym, aby na przykład wprowadzić czterodniowy dzień pracy? Różne tematy się pojawiają na Mastermind i wtedy wszyscy inni dają wsad od siebie, dają pomysły, rozwiązania, opowiadają o swoim doświadczeniu, ja to zrobiłem tak, ja przeszłam przez to. I ty jako osoba, która przychodzi z tym pytaniem czy wyzwaniem, czerpie od każdej osoby, od każdego uczestnika i bierze ze sobą to, co chce zastosować w praktyce, a na następnym spotkaniu mówi nam o tym, co zadziałało, co zrobiłeś, co wybrałeś. Więc jeśli, jeszcze raz, jeżeli masz mniejsze doświadczenie menedżerskie albo potrzebujesz konkretnych tematów pracy z góry zapowiedzianych, wybierz menedżerskie szkolenie online. Jeżeli potrzebujesz raczej współpracy w zamkniętej grupie liderów, takiego wsparcia zaufania, wybierz Leadership Mastermind. Bardzo jestem ciekawa, jaka będzie decyzja. Pisz do mnie, jeśli masz wątpliwości, pisz, jeżeli nie czujesz do końca jeszcze, co byłoby Ci potrzebne. Możemy się umówić zawsze też na krótką rozmowę i takie pokierowanie Ciebie, jeśli chodzi o Twoje potrzeby, które z tych programów raczej będzie dla Ciebie wsparciem. Do zobaczenia, daj znać, co jest Ci bliższe sercu. Trzymaj się.